Cześć, mam na imię Herman i jestem fryzjerem i instruktorem w Qi Academy. Obserwuj mój Insta, tutaj wszystko o pięknych i zdrowych włosach. Dlaczego robimy test pasmo? Test pasmo robimy dlatego, aby dowiedzieć się całą historię włosów. Wyobrażamy sobie taką sytuację. Klientka co miesiąc farbuje sobie odrosty w domu, ale robi to w taki sposób, że przy twarzy robi odrost i przyciąga po długościach i końcach, a z tyłu robi tylko odrosty. Jaką sytuację otrzymujemy? Że przy rozjaśnieniu przód, a tył rozjaśni się zupełnie inaczej. Dlatego ja polecam robić trzy test pasma, szczególnie przy wyjściu czarnych, ciemnych kolorów. Z tyłu z dołu, z tyłu w środku i na skroniach. Dzięki temu my będziemy mogli przewidzieć swoją pracę i opowiedzieć klientowi mniej więcej, jakiego efektu możemy uzyskać. Jeśli zastanawiasz się o wyjściu z ciemnych lub czarnych kolorów, napisz do mnie wiadomość, a zrobię Tobie bezpłatną konsultację.